Cześć, witajcie z tej strony Patrycja i dzisiaj, yy, chcia, yy, dzisiaj zrobię poradnik yy, o takim, jak przesłać, no, zrobię poradnik, jak przesłać film, filmik na YouTube. Koleżanka mnie prosiła, ach, serdecznie ją pozdrawiam, Wercie, Wera Wercia. Tak, dobrze, więc yy, tak. Pierwsze co, musimy tak. Jeśli nagramy jakiś filmik, tego nie. Ja mam już tu otwarte. Jeśli nagramy jakiś filmik, znajdziemy w folderze yy, tego, tego. Więc tak. <clears throat> Ja sobie dam na wideo, bo tutaj mam już przesłane filmiki na YouTube. I tak. Wchodzimy w naszą przeglądarkę. Włącza, wchodzimy na YouTube. Dajemy o tutaj prześlij. Bierzemy, otwieramy folder. Bierzemy jakikolwiek filmik. Przenosimy go. I on nam się przesyła. Tutaj możemy dać opis, tu nazwę i tutaj dajemy opublikuj. <clears throat> Dobrze. Więc ja już dziękuję Wam za e, ten, za obejrzenie tego poradnika. Jesz- I jeszcze raz pozdrawiam serdecznie Werę Wercie i do zobaczenia. Cześć.